Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, i dzisiaj dla was nagrywam kolejny odcinek do serii Minecraft w świecie rozpaczy. Tak, dzisiaj po raz kolejny stąpamy po naszym smutnym naprawdę świecie minecraftowym. Dzisiaj naprawdę mam fajny również pomysł, bo chciałbym zrobić farmę trzciny cukrowej, czyli wracamy na spawn. To po pierwsze, a po drugie trzeba trzcinę i to będzie odcinek ze speedbuildem, tak po pierwsze. Mam dla was do pokazania zresztą, nie wiem, tak po prostu nagrałem, żeby nie było, że oszukuję, bo już bywały takie sytuacje w Terrarii, że ktoś mnie oskarżył, że coś oszukuje. To od tamtego momentu po prostu nagrywam speedbuildy za każdym razem. O, trzcina na przykład taka. Jak kopię kamień, tak, żeby nie było, że z dupy wziąłem sobie razem z gównem ten kamień. Z tą trzciną, no też tutaj była, zresztą wszędzie ona jest, pozbieramy sobie. Zresztą pokażę wam teraz, tak? Będzie teraz jakiś speed build, pewnie muzyczka minecraftowa, zazwyczaj jak to jest w Terrarii, więc pstryknę palcami i będzie. No, więc tak, wykopałem sobie kamień. To tyle. I okej, trzeba zobaczyć, w którą stronę trzeba iść, żeby pójść na spawna. Żeby mieć jako tako cokolwiek, tak? Nie wiem, czy w naszym... O! O! Lagi? Nie wiem, czy w naszym domku nie mamy przypadkiem jakiegoś innego kamienia, bo to zresztą nie chcę, żeby było ładne. Ja chcę, żeby to było funkcjonalne, tak? W jednym z następnych odcinków, nie wiem jeszcze w jakim, ale jakimś na pewno, przyszłym, wkrótce, zrobimy sobie takie przejście, jakby dróżkę. Dróżka, która pewnie będzie tylko z pochodni, najwyżej w przyszłości ją trochę uładnimy sobie. Na spawn, tak? Żeby sobie jakoś tam chodzić. Albo może lepiej, zrobimy sobie, słuchajcie, przejście netherem. To byłoby trochę bardziej funkcjonalne. Dobra, mam jakiś kamień?
To jest w sumie wszystko, co mam. To nie, nie mamy kamienia. I z tego, co widzę, to jedzenia chyba również. Chociaż łupkowy, załóżmy, że wezmę. Jo, trzciny dużo! To trzeba wziąć. Biorę sobie węgiel, ponieważ możliwe, że będzie trzeba sobie zrobić piecyk, żeby sobie coś zjeść. Bo jestem bardzo głodnym, słuchajcie, minecraftowym sześcianem. I chyba wyruszymy następnego dnia. Tylko czekajcie, trzeba sobie pierw zobaczyć. Przypadkiem zrobiłem zrzut ekranu <laughs> pod F2, bo chciałem F3 kliknąć. W którą stronę trzeba iść? Trzeba iść sobie tam. To warto wiedzieć. Rozmnożyłem sobie te krówki. Nie wiem, czy to było poza odcinkiem, czy nie, ale informuję was, bo zresztą odcinek już trochę jakiś czas temu nagrywałem. Nie, to było na odcinku. Naprawdę, to był z tydzień, czy no coś koło tego. I się mogło trochę, wiadomo, pozmieniać, ja mogłem niekonkretnie o tym wiedzieć. Dobra, w tym momencie zapraszam was na mój drugi kanał, na kanał oczywiście Pauliny, która ma przerwę, ale pewnie za jakiś czas coś tam może wrzuci, zobaczymy, chyba że skończyła na dobre, nie wiem. Na nasz wspólny serwer Discord, gdzie możecie z nami popisać i jesteście stale informowani o nowościach. I jeżeli chcecie więcej Minecrafta, to zostawcie oczywiście jakąś ocenę, no i subskrypcję, tak? <clears throat> Masz mi gardło zacięło. I możecie również zostawić komentarz. Dobra. Już! Ja nawet nie wiem, który to jest odcinek, szczerze mówiąc. Jakoś nie pamiętam. Piąty? Może? Nie wiem. Dobra. Lecimy w tamtą stronę. Tak. Tam lecimy sobie. I zarazem chyba w tą stronę. Tak, lecimy sobie tak po takim skosem, bo to musimy pójść najbardziej na 0-0. Więc myślę, żeby to... Albo nie. Nie, nie dam przyspieszonego tempa. Po prostu będę wam gadał jakieś bzdury. No to taką bzdurą może być to, że na przykład fajnie byłoby zabić sobie królika. O! Ech, bezużyteczny item. Również jaki w sumie może mieć jakąś farmę królików. Ty, ja ich nie będę zabijał, bo to może się sprzydać. Chociaż chyba żaden villager nie jest na tyle upośledzony, żeby kupować sobie skórę królika. Ja w ogóle nie pamiętam, żeby kiedykolwiek naprawdę w Minecrafcie, kiedykolwiek użyłbym tej skóry. Ja nawet chyba, powiem szczerze, zapomniałem, że ona istnieje w tej grze. Po co jest skóra królika w Minecrafcie? Chyba do sakiewek miała być używana, ale coś to chyba im nie wyszło, bo no nie ma sakiewek w Minecrafcie. <laughs> Oczywiście nie zaliczając komend. Bo po co miałoby się dalej sprzedawać te skóry królika, skoro można tylko komendą mieć sakiewki, a nie craftingiem. Ale ładne. Dobra, lećmy sobie dalej. Żeby to tyle nie trwało. Czemu mi gra zacina? Co ja mam nie tak? Może powinienem wszystko w tle wyłączyć. Czekajcie chwilę. Dobra, powinno być lepiej, aczkolwiek nie wiem, czy będzie lepiej. Najwyżej będę musiał sobie coś... Nie, nie jest chyba. No dobra, trudno. Chyba też jakoś to nie jest nie wiadomo jak bardzo bolesne, ta? Siano! To jest coś, co bym chciał. Tylko my to musimy sobie gołą ręką zebrać, bo niestety nie ma motyki. Bardzo niestety, bo to trochę w takim wypadku będzie się kopało, nie? Macie jakieś ciekawe skrzynie? Z jakimś ciekawym lutem? Patyków też nie mam. Ty, ja nic nie mam. Halo? O, z ciebie mogę mieć patyk. Okej. Idealnie dwa? Świetnie, dobra, no to zbierzemy sobie teraz naprawdę szybko.
To siano, ta? Ja nie mogę. Generalnie w poprzednim odcinku zabijaliśmy sobie blazy. Jeżeli ktoś nie widział odcinka, to naprawdę polecam. Dosyć zabawnie wyszedł. I nie powiem, nigdy nie miałem chyba takiego problemu, żeby blaze rody zabierać, ta? Różdżki. To jest fajne! Wezmę sobie. A, gówno. Ale może zrobimy sobie porządek przez tego, nie? Aha. Na skrzyni ma miejsce. No to siup. Ale po co mi ta skrzynia? <laughs> Tak w sumie po co mi te skrzynie w ekwipunku? Czemu ich nie tam zostawiłem? Fajnie byłoby mieć jakiś porządek większy, nie? Nie pomyślałem o tym chyba. Za bardzo. Nie użyłem mózgu. No ale no cóż, no trudno. Dobra, lećmy póki co może w jedną stronę, potem jak będzie trzeba, pójdziemy w drugą i tak to będzie wyglądać, tak? Chyba trzeba łódkę sobie skraftować, bo z tego, co mi się widzi, to po prostu będzie szybciej. Ale na poboczach też bym sobie trochę powykopywał, wydobywał, może pościnał? Pozbierał, o. Trzcinę. No, bo tej farmy mam zamiar zebrać naprawdę dużo trzciny, żeby tam dużo jej robiło. To nie wiem, czy... Zapytacie się, Dawid, o co ci chodzi? Potrzebuję redstone. Dobra, zrobię cięcie i widzimy się w tym miejscu, tak? O właśnie, w tym. Słuchajcie, ja zrobiłem sobie jeszcze porządki i sobie uświadomiłem, że ja potrzebuję obserwery, a żeby mieć obserwery, ja potrzebuję mieć cholerną tą... Co ja potrzebuję mieć? Kwarc, tak. Cholerny kwarc. O. I ja sobie go wykopię. Generalnie teraz też dam przyspieszone tempo, jak wydobywam sobie kwarc i jak idziemy tam gdzie chcemy pójść, tak? Na spawn. Więc zobaczcie to troszeczkę szybszym tempem. No, tak, więc widzimy się za moment.
Tak, umarłem. Ale słuchajcie, to było przerażające. Jezu, ciężko było, ciężko! Wiecie, kuźwa, ja mogłem to po prostu łóżko zniszczyć? Się zabić tak w sumie? No ale no wiadomo, no to trochę oszustwo, nie? Mam... Trochę mam. <laughs> Nie, no dalej mam tego mało, no ale troszeczkę tego jednak jest. Dobra, wiecie, ja może zrobię w inny sposób, ja zrobię kompas. Po co patrzeć na stronę koordynaty, skoro można mieć kompas? Ja myślę, że każdy tak uważa. Już pewnie tak pisaliście w komentarzach, że ej, jesteś głupi. I w sumie tak, trochę w tym coś jest. No i dobra. Zróbmy sobie pierw obserwator. Ile lezie tak właściwie? Uuu, 45 obserwatorów, słuchajcie. Trzeba... Jezus, o, to trzeba jeszcze, wiecie co zrobić? Jeszcze trzeba zrobić zasrane tłoki, ta? Gdzie mam drewno? Czy mi naprawdę musi wszystko brakować? Dobra, drewno ja pozbieram po drodze. Na razie cholera z drewnem. To będzie potrzebny obserwator, tłok, redstone i budulec. I w zasadzie to jeszcze woda by się sprzedała. Bo by tak miał wiaderko, ale chyba wiaderka nie mam, więc sobie skraftuję. No, takie trzy. Tylko ciebie. No i dobra, lecimy sobie w takim wypadku na spawn. No więc ja sobie tutaj walnę również chyba przyspieszone tempo, bo tak, bo myślę, że to raczej będzie nudny element filmu, więc żeby was może nie zanudzać, to tak wyjdę z tego problemu, ta? Dla was to będzie lepiej. No i po prostu, no, dla mnie to obojętne, ale dla was będzie lepiej, więc przyspieszone tempo. Po raz drugi?
Okej, słuchajcie, jesteśmy właśnie na spawnie, jak zobaczycie sobie teraz na kompas, to myk! Zmienia sobie orientację, tak? O! O! Patrzcie, co robi, dobra, nieważne. Tak, tutaj spawn i farmę sobie zrobimy chyba po prostu tutaj, nie? Tak po prostu byle gdzie. Tam jest lód, to jest dziwne. Nieważne. No tak tutaj centralnie sobie zrobimy tą farmę, żeby po prostu było bliziutko, tak mi się wydaje. No i dobra, i zacznijmy. Co mamy robić? Farma też będzie na przyspieszonym tempie, więc za długo też żeśmy ze sobą nie pogadali. Ale szczerze, kurde, jakaś taka nostalgia mnie przeleciała. Oczywiście bez dwuznaczności, jak tutaj wróciłem. Bo nie powiem, no nie wiem, tak nostalgiczne to po prostu. No co, żeśmy tu doszli, ale trochę to trwało, bo ja tutaj przychodziłem 12 minut, to jest dużo bardzo. Ta, przy okazji odwiedziłem starą bazę, to bardziej taki domek po prostu tymczasowy. To bardzo fajnie zresztą, nie? Że tam mogłem to odwiedzić, bo dużo rzeczy, żem tam sobie ze sobą wziął. No i chyba tyle mam do powiedzenia. Zobaczymy, jak to będzie. Zebrałem naprawdę multum drewna, więc można się teraz pobawić w tłoki, ta? Ile możemy tłoków zrobić? Trzeba mieć tyle, ile obserwatorów, czyli 22. O, to będzie idealnie. Jest bardzo dobrze, tak was informuję. Więc będzie po 11 na stronę, ta? Dobra, zobaczymy. Widzimy się po speedbuildzie. Nie wiem, który raz, ale zapraszam. <laughs> I ocencie koniecznie farbę, tak? Pod koniec.
Okej, słuchajcie, mamy naszą bardzo brzydką, ale za to funkcjonalną farmę trzciny cukrowej, to automatyczną. Tak, to działa w taki sposób, że chyba każdy się domyśla, ale i tak opowiem. <laughs> No po prostu, trzcina cukrowa sobie rośnie, tak wiadomo. Jakieś tam stadium ma, powiedzmy na dwa bloki, nie? To jeszcze super. Ale w momencie, kiedy trzcina cukrowa urośnie na trzy bloki, czyli chyba maksymalnie jak może, to obserwatory to sobie zobaczą i za pomocą redstone'a odpalą pistony, które rozwali całe wszerz. Jak leci. One sobie lecą do leja, która je przeprowadza elegancko do skrzynki, która jest tutaj. No i w sumie to tyle. Teraz trzeba poczekać, aż to będzie sobie funkcjonowało, a że to jest na chunkach spawnu, to będzie automatyczne. Nie musimy tutaj nawet być, to się po prostu będzie samo z siebie regenerować. Tworzyć, nie? A ciebie sobie odejdę, bo nie chcę, żebyś mi to wysadził nowo co zbudowanej farmy. No i w sumie to chyba tyle w tym odcinku chciałem zrobić. W następnym odcinku pójdziemy sobie do Netheru bardziej zwiedzać, poszukać jakichś może nie monumentów, ale to się nazywało tych twierdz piglinów, tak? Bo tam są naprawdę interesujące rzeczy, więc tam sobie wyruszymy, tak mi się wydaje, co najmniej w następnym odcinku. Na ten odcinek to już będzie na razie tyle. Dajcie znać, co uważacie o tym odcinku, co o farmie oznacza, co uważacie, <laughs> co oznaczacie, co ja gadam, co uważacie. Jeżeli chcecie więcej Minecrafta, to oczywiście zostawcie jakąś ocenę, subskrypcję i komentarz. A ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Mega speedbuildowy, szybki odcinek. No nie dla mnie, dla was pewnie tak, ale dla mnie zdecydowanie nie. No, jestem zadowolony z siebie w miarę. Więc do zobaczenia, no i cześć i pa pa! O. To chyba wytnę, bo mnie wyzywacie. Cześć? <laughs>